Jak pan myśli, jak będzie? Pytał kibic. A bo ja wiem, drapał się w głowę Adam Banaś. Będzie dobrze, orzekła młodzież. A było trochę nijako. Pierwszy ciekawy strzał zobaczyliśmy dopiero po pół godzinie. Pierwszą ciekawszą akcję dopiero przed przerwą. Znudzeni kibice zajęli się lekturą, trenerzy próbowali wykrzesać z zawodników odrobinę energii, a pan sędzia Wasilewski czekał, aż mecz zacznie się naprawdę. Zaczął się w sześćdziesiątej czwartej minucie, gdy po składnej akcji Górnika Tomasz Zahorski skierował piłkę do siatki i Górnik objął prowadzenie. Wtedy sprawę we własne ręce i nogi wzięli bielscy rezerwowi. Na jeden jeden wyrównał Adam Cieśliński, na dwa jeden mógł podwyższyć Maciej Rogalski. Świetnie grał Piotr Malinowski. Druga bramka długo wisiała w powietrzu, ale jednak nie padła, a kibice po meczu mieli niezbyt zadowolone miny. Taktyka Lecha była prosta jak drut. Podać piłkę do Artioma Rudniewa i zobaczyć, co z tego wyniknie. Wynikało raczej rzadko i raczej niewiele, a trener Bakero popadał w coraz większą rezygnację. Taktyka Polonii była bardziej skomplikowana. Po pierwsze, zabezpieczenie tak zwanych tyłów. Po drugie, groźne dośrodkowania w pole karne. Po trzecie, jak kolega sądzi, może przyszła pora na Wszołka i Czaniego? Kolega sądził, pora przyszła, a gra Polonii po wejściu Wszołka i Czaniego nabrała rozpędu i rumieńców. W dziewięćdziesiątej minucie Paweł Wszołek wrzucił piłkę w pole karne, a Edgard Czani dobił strzał Pawła Sultesza. Polonia pokonała Lecha jeden zero, a niebo nad Konwiktorską eksplodowało entuzjazmem. Założenia były proste. Wygrać, na zero z tyłu i strzelić bramkę po stałym fragmencie gry. Zaczęło się zgodnie z planem. Po jednym stałym fragmencie gry prowadzenie dał Koronie Paweł Stano. Drugi na przepiękną bramkę zamienił Tomasz Lisowski. Niestety, w przypadku Korony stałym fragmentem gry jest także otrzymywanie żółtych kartek, przez co z boiska wyleciał Jacek Kiełb i Korona przez godzinę musiała grać w dziesiątkę.
Dawaj, Zielu!
Michał Zieliński zaczął drugą połowę efektownie. Koncertowo dochodził do świetnych sytuacji, ale niestety równie koncertowo je marnował. Aż wreszcie niewykorzystane sytuacje postanowiły się zemścić i podały piłkę Tomaszowi Wróblowi. W dziewięćdziesiątej trzeciej minucie po kolejnym stałym fragmencie gry wyrównującego gola strzelił Maciej Mysiak i Diabli wzięli przedmeczowy plan Korony oraz dobry nastrój w Kielcach. Trener Pyrdoł w ligowym debiucie przegrał zero sześć. Trener Bartkowski przegrał zero cztery. A trener Wieszczycki jeszcze nie całkiem został trenerem, a już przegrywał zero jeden po bramce Piotra Stawarczyka. Gospodarze ambitnie próbowali wyrównać, ale kiedy nie wykorzystuje się takich sytuacji, w jakich znalazł się Sebastian Szałachowski, to co zrobić?
Ruch rozpędzał się powoli, ale konsekwentnie i na początku drugiej połowy prowadził już dwa zero. Tym razem strzelcem bramki był Rafał Grodzicki. Chorzowianie robili na boisku co chcieli. Po koronkowej akcji trzeciego gola strzelił Arkadiusz Piech. Czwartą bramkę wypracował Paweł Lisowski, a wykończył Paweł Abbott. Młodsi kibice gryźli z nerwów palce, starsi ze wstydem odwracali wzrok, a trener Wieszczycki z niepokojem myślał o przyszłości. Inżynier Mamoń nie chodził do kina, a już szczególnie nie chodził na filmy polskie. Gdyby mieszkał w Gdańsku, pewnie przestał chodzić by na mecze. Kibice ze świecą i lornetką szukali celnego strzału Lechii i wypatrzyli taki dopiero w drugiej połowie meczu. Sędzia Siejewicz tłumaczył, że to takie zielone to trawa, a to takie żółte to kartka. A im bliżej końca, tym bardziej chciało się wyjść z kina. Przepraszam, ze stadionu. Jednych od oglądania bolały oczy, innych zęby, a pana sędziego bolała cała głowa. Lechia znowu nie wygrała meczu i znowu nie strzeliła bramki. No i panie, i kto to za to płaci? Podobno zapłacić miał trener. Dymisją.
Tak wyglądają wyniki meczów trzynastej kolejki, które się już zakończyły. Jutro w granym poniedziałku bardzo interesujące spotkanie Jagiellonia Białystok zmierzy się z Legią. Żelisław Żyżyński zaprasza od godziny osiemnastej. Liderem